Nawet jak przysięgniesz, dasz swoje słowo, zabierz się ze sobą nawet do grobu.
Szczęścia nie kupisz, a słowo ważniejsze od pieniędzy, to powie ci każdy, który wychowany w nędzy.
Nawet jak przysięgniesz, dasz swoje słowo, zabierz się ze sobą nawet do grobu.
Szczęścia nie kupisz, a słowo ważniejsze od pieniędzy, to powie ci każdy, który wychowany w nędzy. Naprawdę wiele słów mam wam dziś do powiedzenia. Wielki przekaz w tym, co piszę, choć to są wersy z podziemia, to jednak trafiają w serce i o to mi właśnie chodzi. Tym, co ma trafiać do ludzi, nie chcę nikomu zaszkodzić. Rozejrzyj się dookoła, ten świat jest niby piękny, lecz to twoje zaćmienie. Nie wiesz, gdzie iść i którędy, czasem tylko jedno słowo wystarczy, żeby uwierzyć. Choć dla niektórych pieniądz gra ważniejszą rolę od przeżyć. Chcę usłyszeć głos, daj mi chociaż jedno słowo, będę wiedział, co z tym zrobić. Czy mam zaufać na nowo, czy wyrzucić z pamięci i w kałuży to rozdeptać. Wielu ludzi lubi kłamać, a dla mnie prawda jest piękna. Właśnie tylko jednym słowem możesz wiele uratować. Musi być prawdziwe, fałszywe sobie zachowaj. Daj mi tylko to słowo, a już będę szczęśliwy i odejdę w spokoju, bo już nie chcę żyć na niby.
Nawet jak przysięgniesz, dasz swoje słowo, zabierz się ze sobą nawet do grobu.
Szczęścia nie kupisz, a słowo ważniejsze od pieniędzy, to powie ci każdy, który wychowany w nędzy.
Nawet jak przysięgniesz, dasz swoje słowo, zabierz się ze sobą nawet do grobu.
Szczęścia nie kupisz, a słowo ważniejsze od pieniędzy, to powie ci każdy, który wychowany w nędzy.
Ej ziomeczku, kiedyś dałeś to słowo, obiecałeś, nie dotrzymałeś, złamałeś zasadę. Byłeś mym bratem, kochałem jak matkę, a ty dla mnie postawiłeś wtedy pułapkę. Psy mi się wbiły wtedy do domu, nie powiedziałem o tobie przecież nikomu. Wiesz, jaki to ból, kiedy psy zawijają, kiedy najlepszy ziomek okazał się szmatą. Pamiętam, jak mi kręciła się łza wokół, jak parę dni straconego roku. I do dzisiaj czuję ból, że ci zaufałem, że przez ciebie wbili mi się na chatę. Kajdanki z kuli potraktowali jak śmiecia. Nigdy nie wybaczę, kiedy mi słowo przyrzekasz, potem łamiesz i czujesz się super. Odciągasz od rodziny, chuj ci w dupę.